Dzień dobry YouTube, witam Was. Prawie w południe, operator właśnie wstał.
Prawie już południe.
O, dokładnie południe. Właśnie, to znaczy nie właśnie wstałem. Wstałem około godziny 11. Żona mi tu serwuje pyszne śniadanie. Sami zobaczcie.
Na śniadanie muffiny i wiele pytań ostatnio padło i na Snapie, i pod vlogiem, jak je przygotować. Wystarczy wbić dwa jajka, rozbić widelcem, pieprz, sól do smaku, wylać do foremki ceramicznej albo do foremki metalowej czy silikonowej, takiej na babeczki, na muffinki. I tutaj już środek, czyli dodatek dowolny, możecie dać sobie czerwoną paprykę, pomidorki, możecie sobie dać szpinak. My akurat dzisiaj mamy, znaczy operator, bo ja już jadłam wcześniej, ser żółty i szyneczkę, tak. Ale jak będziemy się na zakupach, to muszę sobie kupić szpinak. Jutro sobie zrobię ze szpinakiem i z papryką. Wszystko posypałam czarnym sezamem. Jezus, tak strasznie chciałam go kupić i udało mi się. Operator się ślini, więc muszę szybko skończyć. I tutaj jeszcze położyłam Dominikowi winogrono i świeże maliny. Winogrono też świeże, żeby nie było.
My chcemy jeść.
Dobra, idziemy operatora nakarmić, bo biedny bardzo ciężko pracował ostatnio. Operator, kto śledzi snapa, to wie. Operator widać ci bokserki, ale nie.
No to...
O, rozwaliło się. O yeah! No i dawaj, dobre?
<laughs> Jeszcze nie zjadłem.
To jest na żywo. Ja chciałam zrobić w takiej małej foremce, a Dominik mówi, nie zrób w takiej dużej. To smacznego.
Niebo w gębie.
Zróbcie sobie, naprawdę są pyszne. Ja nakładam tapetę na twarz i przypomniałam sobie, że ostatnio pytacie mnie o puder, który pojawił się w przedostatnim filmie. Operator dograł narrację do mojego make-upu. Jak ktoś nie widział, to link zostawię Wam pod spodem. W każdym razie jest to puder marki Innisfree No Sebum Mineral Powder. Puder, który sprawdza się fenomenalnie. Ja mam cerę tłustą. Przypuszczam, że w przypadku cery mieszanej również. Nie wiem jak w przypadku suchej, no bo akurat nikt z mojego otoczenia go nie testował. Ja go tylko testowałam, a mam cerę tłustą. To jest puder transparentny, drobno zmielony, nie bieli twarzy, naprawdę super matowi twarz. Puszek jest dołączony tutaj do tego całego zestawu, jest w opakowaniu. Ja go zamówiłam online na stronie z koreańskimi kosmetykami, wrzucę Wam linka pod spodem. Jeżeli go spotkacie na przykład w TK Maxie, bo wiem, że ostatnio kosmetyki Tony Moly, bananowe, pandy pojawiły się w sprzedaży, to naprawdę go kupcie, bo jest świetny, a kosztuje niewiele, bo z tego co pamiętam, jak ja zamawiałam, to kosztował albo ponad $5, albo około $5, plus minus naprawdę dosłownie centy. Polecam Wam, jest super.
Ja już jestem gotowa, operator również widzicie, o, stoi za mną, kot też z nami jedzie. Nie wiem, czy oszalałam, czy nie, ale postawiłam na mocno poszarpane dżinsy. Pamiętacie je, to dżinsy z Abercrombie. U nas jest 10 stopni, jest bardzo przyjemnie, ciepło, więc stwierdziłam, i tak jedziemy samochodem, to przewietrzę nogi. <laughs> Nogi dzisiaj będą na wybiegu. Dobra, jedziemy, Lili zostaje. Jedziemy po prezent, tak? Po prezent dla Lilusi, tak? Dobra, no to sobie tutaj siedź, urzęduj. Jesteśmy w TK teraz i szukam moich ulubionych skarpetek, ale niestety dla mnie nie ma. Nie wiem jak dla operatora. Zaraz jeszcze tu zobaczę. Nie, to nie są te. Idę zobaczyć, czy są dla Dominika. Jesteśmy w Pennysie i testujemy spreje koloryzujące. I zobaczcie, tutaj jest Wercia. Wercia, obróć się, kochanie. I zobaczcie, bo są tutaj sample, można sobie przetestować i jest jasno-różowy, ale on jest delikatny, więc na ciemnych słabo widać. Ciemnoróżowy, który kupiliśmy kilka dni temu i dzisiaj kupujemy niebieski. Zobaczcie, jaki czad normalnie, ale super. Bierzemy ten niebieski?
Tak.
Będziemy mieć dwa kolory, co?
Okej, ale najpierw muszę zobaczyć, jak wygląda.
Dobra. Ale to w lusterku albo w domu, dobra? Jesteśmy w Tesco, robimy zakupy i muszę wam powiedzieć, zobaczcie, co znalazłam dla naszych facetów. Ja to kupię operatorowi i jak będzie niegrzeczny, nie będzie mnie słuchał i będzie grał w czołgi, to będę go tym faszerować. I mu się odechce grać. Aż z wrażenia zabrał koszyk i poszedł, zostawił mnie tutaj samą. <laughs> Czekamy, aż samochód będzie umyty, żeby odjechać. Dominik postanowił dzisiaj samochód oddać do wymycia. O, widzicie pana, o, to właśnie jego zgrabny tyłek nam się tu wystawił. <laughs> W każdym razie, słuchajcie, auto było już takie brudne, że Dominik do mnie mówi tak: Aga, jak będziemy wracać, wstąpimy do Tesco na zakupy i dam samochód do mycia, bo napiszą nam za niedługo z jednej, z drugiej strony, z przodu, z tyłu, wash me.
Strasznie. Tak.
Także samochód będzie wymyty, ale no, musimy poczekać jeszcze chwilę i dopiero.
Bo było takie brudne, że pan się nie obrobił w czasie.
Tak, a w Sort, słuchajcie, byliśmy i podjeżdżamy, bo tam też jest na dole myjka, podjeżdżamy i tak pan patrzy na ten samochód i patrzy i Dominik do mnie mówi tak: Aga, on powie na pewno, że nie, bo jak zobaczy takiego brudasa, ile ma mycia, to od razu zrezygnuje. Jeszcze nie podjechaliśmy dobrze, żeby się zapytać, a on już nam palcem machał, że nie, a miał tylko jeden samochód na parkingu.
Tak.
Dominik mówi, gdzie te samochody do mycia stoją?
Tak.
Po boku też patrzyliśmy, nie było żadnych aut, dalej auta były.
Po prostu stwierdził, żeby się za dużo orobił.
Tak, po prostu stwierdził, żeby się za dużo robił, a może już dniówkę kończył, więc po co?
Ale tu inny pan zarobi. Dostanie to napiwek, bo ja takich ludzi szanuję. A myję bardzo dokładnie, więc dostaję napiwek, będzie miał na polskie tyski. Ja powiem mu, że polskie dyski kupił, tego po jednym z poniewiera, po jednym po dniówce dzisiejszej. My już jesteśmy w domu, ja zaraz zabieram się za rozpakowanie zakupów i pokażę Wam, co kupiłam, bo kupiłam kilka rzeczy Lili, kupiłam też coś w TK Maxie, w Pennysie. Zaraz wszystko Wam zaprezentuję. Ale co mam powiedzieć, co robię zawsze. Zawsze jak wracam do domu, przebieram się w wygodną bluzę, przebieram się w dres, tutaj mam akurat dresy te różowe pink i tą bluzę na pewno dobrze znacie. To jest bluza, która ma bardzo, bardzo dużo lat. Ja ją pamiętam, że kupiłam ją, jak ją zobaczyłam u Marzenki, u siostry Laury i to były początki Laury nagrywania, więc ta bluza ma tyle lat, co Laury kanał, mam na myśli tutaj kanał Roglam Princess, nie kanał vlogowy. Prała się i kolor, i tutaj te napisy, ale ja ją tak strasznie lubię. Nie ma jeszcze dziury, więc w niej chodzę, ale jak się dziury pojawią, to chyba zacznę cerować, bo tak będzie mi jej szkoda. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kota. Karma Orijen, ale ja jej tej karmy jeszcze nie daję samej, ponieważ kotu nie powinno się karmy nowej podawać od razu. Najlepiej ją jest wymieszać z tą, którą jadła wcześniej, a wcześniej jadła karmę Royal, także ja jej mieszam, ale kupiłam większe opakowanie. Muszę Wam powiedzieć, że na stronie Zooplus ta karma kosztuje już 29,99, a tutaj 33,50, także jak macie koty i mieszkacie w Irlandii, to Pet Stop ma karmę Orijen dla kotów. Dużo większy wybór jest dla psów, no ja mam kota. Dostępną, nie ma sensu zamawiać Zooplus, ponieważ tam, żeby mieć przesyłkę za darmo, trzeba zamówić za 50 euro. Także ja kupiłam właśnie stacjonarnie dzisiaj i kupiłam jeszcze jej dwie puszeczki, nie trzy, przepraszam, trzy puszeczki, które bardzo jej ostatnio posmakowały. To jest tuna i łosoś i tutaj jeszcze jedna tuna i krewetki. Jeszcze ostatnim razem kupiłam z kurczakiem, ale coś tak nie bardzo mi chciała jeść, także zdecydowałam się na te. Wiem, że część z Was lubi wątki jedzeniowe we vlogach, a w szczególności zakupy spożywcze, a też jest część, która tego nie lubi. Więc żeby było sprawiedliwie, to nie będę tego robić za często, ale co jakiś czas będę Wam zakupy spożywcze pokazywać. Więc dzisiaj jest ten dzień, kiedy zakupy spożywcze się pojawiają i wjeżdżają tutaj na blat przed kamerę. Dobra, co kupiliśmy? Mleko, kupiłam również kiść bananów, zaraz owinę je folią spożywczą. I cieszę się, że ten sposób Wam się spodobał, że Wy również go stosujecie, jak kupujecie banany. I banany są dłużej świeże, naprawdę to się sprawdza. Także ja zaraz muszę owinąć swoje. Tutaj również mamy paprykę słodką, bo jutro będą muffinki. Również do tego będzie szpinak. Miks sałat to dzisiaj do pity. Tutaj Dominik kupił sobie chipsy solone. Co dalej? Kolendra również do pity. Chciałam kupić taką pakowaną we woreczku, ale była taka brzydka, że kupiłam w doniczce.
Szynka sopocka. Ostatnio Dominik tylko tą kupuje, ale dla siebie, bo ja rzadko jem wędlinę. Jak już coś, to zjem kabanosa, ale takiej szynki nie. Pita do pity, oczywiste. Marchewka, organi, maliny. Wczoraj kupiłam maliny, wczoraj, dzisiaj zjadłam, więc kupiłam sobie kolejne opakowanie. Nie jestem jakoś strasznie zwolenniczką malin, ale mam takie rzuty. Lubię zjeść i nie lubię zjeść. Akurat jestem teraz w momencie, kiedy lubię jeść maliny, więc kupiłam kolejne opakowanie. Tutaj cukierki, jajka, bułeczki, również nie dla mnie z czekoladą, ale ktoś z moich bliskich bardzo je lubi, także bułeczki. Cebulka, szkoda, że taka duża, nie lubię takiej dużej cebulki, no ale nie było innej, więc nie grymasiłam. Pomidorki, kupiłam te pomidorki chyba po raz pierwszy. Zawsze kupuję te takie malutkie w Lidlu, ja już Wam je pokazywałam, ale nie robiliśmy zakupów w Lidlu, byliśmy w Tesco, więc kupiłam te pomidorki. Tutaj świeży ogórek, chleb tostowy, bo operator chce tosty, więc jutro będą tosty. Kupiłam również awokado, jest dość twarde, więc akurat przypuszczam, że poleży i mi dojrzeje, więc będę miała na kanapki awokado, pomidor, do tego jeszcze ziarenka, pieprz, sól, poezja. I ostatnia rzecz, którą kupiliśmy w Tesco, to płyn do płukania Lenor. Jak wiecie, Agi kupuje płyny do płukania, jak są na promocji. Mam swoje ulubione zapachy, to jest jeden z kilku, jeżeli chodzi o płyn do płukania marki Lenor, także za 4 eryki, a płyn do prania na 72 prania, także wydaje mi się, że spoko cena. Dajcie mi znać w komentarzach, ile kosztują płyny do płukania Lenor w Polsce i na ile prań, bo jestem bardzo ciekawa, bo u nas te płyny, czy Comfort, czy Lenor, no Comfort nie jest dostępny w Polsce, bardzo często są w promocji, no i tutaj ten płyn 4 euro, to liczyć nawet euro po 4 zł, no to 16 zł i to jest duża butla, 72 prania, także naprawdę super cena. Ja właśnie nastawiam zmywarkę, zobaczcie, jakie kostki ostatnio kupiliśmy, to są kostki Finish, ale większość z nich popękała i widzicie, rozsypała się i poprzyklejała się do pozostałych, no ale zużyjemy. Ale moim zdaniem to są najlepsze kostki do zmywarki. Nie wiem, jeżeli wy jakieś lepsze znacie, a na przykład tańsze, to dajcie znać, to przetestujemy. Mam nadzieję, że nie będzie za dużej różnicy w poprzednich materiałach z tym materiałem, ponieważ okazało się, że włączyłam jakąś opcję w aparacie, nawet sama nie wiem jaką. Pokazałam Dominikowi i Dominik dopiero przed chwilą ją wyłączył. Także wracamy do <laughs> starych ustawień. Co chciałam Wam powiedzieć, ponieważ ostatnio nie vlogowałam, Wy też to zauważyliście, bo wysyłaliście mi snapy z zapytaniami, kiedy vlogi, również pojawiały się pytania pod filmami, na fanpage'u, także jestem, wracam, już mam więcej czasu, mam nadzieję, że te vlogi będą pojawiać się codziennie, tak jak wcześniej, no chyba że coś po prostu wyjdzie w trakcie i będę musiała przerwać vlogowanie czy nagrywanie, bo nie będę miała czasu. Zobaczymy, Wy też to zauważycie w subskrypcjach, chociaż wiem, że filmy Wam się nie wyświetlają, bo to mi już pisaliście.
Więc odsyłam Was w najlepsze miejsce, gdzie zawsze jest informacja o nowym filmie, czyli na fanpage. Ja zawsze film linkuję, każdy, czy jest to film stacjonarny, czy jest to vlog, jest podlinkowany. Najwyższa pora powiedzieć Wam dobranoc. Mam nadzieję, że z kolejnych vlogów się ucieszycie. Zostawcie mi komentarz, jestem bardzo ciekawa, czy tęskniliście za vlogami, bo ostatnio ten YouTube tak szaleje, że ja już nie wiem, czy Wy nie oglądacie tych filmów, czy Wy się już nami znudziliście, także dajcie mi koniecznie znać. Buziaki, widzimy się w kolejnym filmie. Pa!